Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy grać World of Tanks i zobaczymy się, jak się zacznie bitwa.
Bo zresztą Grzesiek powiedział, że coś czarna.
Co, czarna woda jest?
Tak, to był styk. Rękawiczek na rower. A ty, ty, ty jutro rowerem podjedziesz?
No.
Dobra.
Bo innych opcji nie mam chyba.
No nie wiem, chyba nie.
Bo autem tam nie stanę, no bo gdzie? Motorem? To...
Znaczy autem byś mógł stanąć. Pytanie, czy się opłaca wyciągać auto na taki kawałek małej drogi.
Tak. Motorem mogę podjechać, ale zaś... Żeby nikt nie opieprzył.
No wtedy byś musiał go zostawić przed blokiem u nas.
No no. Nie wiadomo, czy będzie miejsce.
No. O, w Panterę za trzysta. Okej, zaraz chwilka. Eee, bo sobie zrobiłem pułapki. Jeszcze nie schowałem.
Krzysiek, masz tam fałkę jakby co. Wystawioną.
Tą fałkę.
Fałka trzydzieści.
Z L M P?
trzydzieści P.
To. Prawie w jakiś dziwny sposób.
Nikła.
No. Do nas bije niewidzialny.
T trzydzieści cztery. dwa G F.
sześćdziesiąt cztery.
Skąd tutaj?
Okej. Kto? O, ale ładny kot. Co? Ale ładny.
Gdzie kot?
No. Co?
Gdzie kot?
U nas do, do górska włazi na drzewo. Tam gdzie mają gniazdo gołębie. No ja już martwy zaraz. Chyba, że sobie mnie odpuszczą. Panie, kto normalny co odpuszcza arty. No i góra co się pojawia. Nie wiadomo skąd.
Ja zgaduję, Adam będzie ostatnim, który zginie.
Jest sto sześćdziesiąt cztery H P. Więc ja mogę być pierwszy, co teraz ginie.
Ty po, pocisk się gdzieś zawiesił. No nie mówię, Adam będzie chyba ostatnim. A nie, przedostatnim.
Arta.
Arta, ar, akurat Arta.
Arty nie przewidziałem.
Arta ci ukliknęła.
Ta.
Ty, Arty tylko nie przewidziałem, że go trafi.
Jakbym miał pełne jeszcze H P, to bym to jeszcze przeżył tę artę, ale...
Grzesiek.
No.
Gracz?
No, ale się zdziwią, jak nas tam zobaczą. Bo tam teoretycznie pojadą do jakieś Skody i tak dalej.
Jadę z wami. Ja jadę z wami, bo tutaj nikt prawie nie jedzie.
No, patrz, patrz ile pojechał na prawą.
Jadę z wami, żeby wam pomóc.
Idziemy we trójkę.
Chyba Adam ma najszybsze przeładowanie.
cztery sekundy.
Grzesiek, robimy tak. Ty jedziesz z prawej, ja jadę z lewej. Adam, zaczekaj przed szczytem.
Dobra.
Nie, nie wyłaniaj się, bo możesz kulkę zarobić.
Bo tutaj już czekam. Ile wy jedziecie teraz?
osiem, dziewięć, siedem, dziewięć, dziewięćdziesiąt.
<laughs> dziewięćdziesiąt. Oho. A M X.
O, K W jeden S?
Nie ma
To jest ten, co przywaliłem chłopowi za tego?
M X jest z góry, u góry.
M X?
Tak.
Czym jest M X?
A M X.
A.
Nie poszło. Ale się goście chyba teraz zesrali, jak <laughs> zobaczyli dwie.
A chłop się teraz zastanawia, jakim cudem odbił ode mnie H K.
Odbiłem. Od K W jeden S. Ale tego już nie.
H K będzie ci, będzie ci ciężko odbić.
Arta poszła jako pierwsza.
Dam. I się.
Ten M X pojechał, a M X pojechał stąd? To jest K W jeden S jeden, jakim cudem ten ma taki przestrzał na mnie?
Shit. Nie trafiłem.
Nie, on tak strzał pochłania. To jest czarna dziura.
Zbiłeś?
Przeleciał obok.
O. Tu już nie odbiłeś.
Ale on odbił. On już nie ma art. Je, jedziesz, Grzesiek? Albo Kuba?
Dupa.
Okej. Wycofaj się. I skantuj się. Kantnij się.
Pierwszy strzał?
No.
Uff. Ale chłop się wnerwił.
Który?
K W osiem pięć, bo zone-shotowałem go. Za dziewięćset siedemdziesiąt.
K W jeden S wyjeżdża.
Go nie boję. Uuu, u, ale siodło.
<laughs>
Ty, tracimy bazę. Zaraz.
Cofamy się na bazę?
Nie, już nie ma co.
No nie, znowu. Idziemy?
Jeden. Dobra.
<laughs> Teraz się zdziwi.
No, jak go przebijesz. Nie przebiłem go, a ty?
Ja też go nie.
Co?
Nie.
Jest. On ma to samo co ja?
Jakim cudem go nie przebiłem w przód?
Za minus dwa.
Co minus dwa?
No mu zadałeś, minus dwa.
No.
Jeden u nas, obydwa u nas walczyli. Koniec, ale się nie dali. Nie dało.
Coś było na czacie?
K W osiem pięć tego przebiłem. W bok. A już V nie, co nie? Mm.
Hier Gustav, hier Gustav, hörst du mich? Hier Gustav, hier Gustav, hörst du mich? Hörst du mich? Ja, zwölf Komma eins. Ja, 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 gut.
Co?
<laughs>
<laughs>
Co?
Co to było? Jest ciekawość.
O kurde.
Nie.
Nie mam jak się wycofać.
Pal się.
Nie mogę.
Nie masz naprawki?
Akurat jak załadowałem, to mi silnik poszedł.
A.
Wow!
Musicie tutaj uważać.
Ile tam ich jest?
To chyba jest cztery? Tam są cztery czołgi.
O! Nie trafiono w pancerz.
Adam, nieprawda.
O ile?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O kurde. To mogę nie, nie zdążyć zobaczyć. Nie trafiono w pancerz.
Czy tam jest za serio T dwadzieścia pięć?
Tak. Dwa. T dwadzieścia pięć myślnik dwa.
No. Zgadnij, jako, jaki to ma pancerz.
Milion. <laughs>
To jest dobre. Zniknie ci czołg.
Naprawdę? Trafiłem go.
Ja go też trafiłem, ale pocisk wyparował.
A to nie, to ja miałem nietrafioną w pancerz.
Okej, nie wychyla się? Teraz już możesz.
Boże, gdzie pocisk leci? Celownik się chyba zazamiał. Kogo oni tam zwerbowali? Wróćcie.
Co, od tyłu?
Chodź na mapę.
O kurde.
O kurde.
Dobra, idziemy. Martin, staj spokój.
Nawet nie wiem jak.
Nawet nie jest... Okej. Skoda jest przede mną. Skoda była tu.
Co?
Kurwa, nie, nie tu, przepraszam. Tu.
Przecież e, nie widać jej.
O.
Ile Grzesiek masz tą fałką do... do Małsian?
Eee, chyba pięćdziesiąt tysięcy. Tak?
A tam coś ty zrobił?
Co jest? No, ja naklikam W i skręcam w lewo. Co jest? O, dobra.
<laughs> Ale już P Z to? Ale nie miałem spota?
Ty, no kurde, ten pocisk. Walony nie wszedł tam, gdzie miał.
Czy trafiłem...
Nie wiem. Cofaj się, cofaj, cofaj.
Skąd A M X?
sześćdziesiąt pięć ton?
A M X C D C.
Odbijam dupą od Skody jakiejś.
To by było na tyle. Cześć, pa.